W wieku dziewiętnastu lat usłyszała, że jej kolano, najpierw jedno, a potem drugie, należy spisać na straty. Przeszła pięć operacji, które nie tylko nie polepszyły stanu jej zdrowia, co wręcz pogorszyły. Aż w końcu wzięła sprawy w swoje ręce i dziś nie oszczędza się na treningach. Cześć, witam Cię na moim kanale. Nazywam się Adam Andrzejewski i jestem terapeutą ruchowym. Na przestrzeni dwóch ostatnich lat prowadziłem z powodzeniem proces terapeutyczno-ruchowy z ponad trzydziestoma osobami, które zgłaszały bóle i dysfunkcje stawu kolanowego o szerokim spektrum zróżnicowania. Pracowałem z osobami mającymi kłopot z łąkotką przyśrodkową, z osobami po rekonstrukcji więzadeł krzyżowych przednich, po entezopatii więzadła rzepki i wielu innych. Przywracanie sprawności w obrębie kolan to moja pasja i mój konik. Nie tylko pracuję z klientami, ale także szkolę w tym temacie innych specjalistów, trenerów i fizjoterapeutów, aby byli w stanie jak najlepiej wesprzeć swoich podopiecznych. Ogromną zaletą trenera personalnego i terapeuty jest to, że potrafi stworzyć taką atmosferę na zajęciach, że klient poczuje się przy nim bardzo swobodnie. Idealnie by było, gdyby trener potrafił dostosować swój styl komunikacji do potrzeb klienta, a już w ogóle wspaniale by było, gdyby ten trener potrafił wyciągnąć wnioski z tego, co reprezentuje sobą klient i wykorzystywać je w celu motywowania podopiecznego do pracy. Ja mam taką supermoc i dzisiejszy przypadek mojej podopiecznej doskonale to pokazuje. Takie słowa padły z jej ust również w podcaście, które nagraliśmy, że dzięki atmosferze stworzonej podczas zajęć czuła się przy mnie swobodnie, nie szczypała się w język, dzięki czemu ja mogłem ją bardzo dobrze poznać i wykorzystując cechy jej charakteru, zawziętość, potrzebę rywalizacji, potrzebę stawiania wyzwań, motywować ją do coraz intensywniejszej pracy. A co z niej wyszło? Posłuchaj. Dzisiaj przedstawię historię Martyny, dziewczyny, która od osiemnastego roku życia toczyła nierówną walkę z lekarzami i własnymi kolanami o zdrowie i pełną sprawność. W tej historii będzie wiele punktów, w które dosłownie trudno uwierzyć, jak choćby pięć operacji kolan w bardzo młodym wieku i krótkim odstępie czasu, bez jakiegokolwiek przygotowania okołozabiegowego i procesu rehabilitacji. Poddawanie w wątpliwość czy wręcz negowanie przez lekarzy dolegliwości bólowych pacjentki i problemów, z jakimi przychodzi ze względu na jej młody wiek. Uniknięcie zaplanowanej szóstej operacji dzięki procesowi terapeutyczno-treningowemu, który był nastawiony na przygotowanie do operacji i późniejszej rehabilitacji, a tak naprawdę postawił Martynę nomen omen na nogi. Historia Martyny, choć z happy endem, pełna jest bólu, cierpienia, niezrozumienia wielu kwestii, ale także pozytywnej energii i zapału do pracy.
Odkąd trafiła na właściwych ludzi. Uczy też tego, aby zawsze słuchać własnej intuicji i sygnałów wysyłanych przez ciało. Jeśli czujemy, że coś jest nie tak, najpewniej tak jest. Ale z czym tak właściwie przyszła do mnie Martyna? Dolegliwość, z jaką przyszła do mnie Martyna, to pęknięcie łąkotki przyśrodkowej w obu kolanach. Czym jest łąkotka? Wyobraź sobie prosty schemat kości udowej, kości piszczelowej i stawu kolanowego. Na pewno wiesz, że głowy tych kości pokryte są gładką chrząstką, która jest jednym z wielu czynników warunkujących ruchy w stawie. Aby chrząstka kości udowej i piszczelowej zbyt szybko nie uległa starciu i zużyciu, pokryta jest jeszcze jedną warstwą włóknistej struktury, jeszcze jedną chrząstką o kształcie półksiężyca, którą nazywamy właśnie łąkotką. W każdym kolanie mamy dwie łąkotki, boczną i przyśrodkową. Łąkotka boczna w dużym uproszczeniu ma kształt klina umieszczonego w przestrzeni między kośćmi w stawie kolanowym. Jest bardzo elastyczna, wspiera kolano podczas ruchów rotujących, amortyzuje i stabilizuje staw kolanowy podczas obciążeń. Łąkotka przyśrodkowa wypełnia zaś miejsce między dwoma kłykciami kości. Głowa kości udowej w stawie biodrowym ma kształt kulisty, natomiast w stawie kolanowym zakończona jest dwoma wyrostkami, główkami, czy inaczej kłykciami. Podobnie zbudowana jest głowa kości piszczelowej. Jest sztywniejsza od łąkotki bocznej i przez to bardziej narażona na urazy. Najczęstszą metodą leczenia dysfunkcji łąkotki jest artroskopia, operacja w stawie kolanowym. Ale czy jest to również najskuteczniejsza metoda? Martyna jest młodą dziewczyną, studentką psychologii, przyszłą terapeutką zajęciową i korepetytorką. Jej problemy ze zdrowiem zaczęły się w dwa tysiące szesnastym roku, gdy nagle i niespodziewanie pojawiły się bóle w kolanie. Przez rok odwiedzała lekarzy, których próbowała przekonać, że kolano naprawdę ją boli, bo cóż, z jakiegoś niewyjaśnionego powodu po prostu jej nie wierzyli. Aż w końcu pewnego dnia dostała skierowanie na rezonans magnetyczny, na podstawie którego zdiagnozowano pęknięcie łąkotki przyśrodkowej. Krótko po pierwszym rezonansie zaczęło boleć również drugie kolano. Znów zlecono badanie i orzeknięto pęknięcie drugiej łąkotki przyśrodkowej. Do dzisiaj Martyna zastanawia się, dlaczego łąkotki pękły. Nigdy nie doświadczyła żadnego urazu w stawie kolanowym, który mógłby doprowadzić do takiego stanu. Nie podejmowała się też aktywności, które mogłyby narażać ją na ryzyko pęknięcia łąkotek. Ale to nie było wówczas istotne, skąd wziął się problem. Najważniejsze było, aby poddać się czym prędzej artroskopii lewego kolana, tego, którego stan był poważniejszy. Ta pierwsza operacja sprawiła, że Martyna wpadła w zaklęty krąg leczenia, które zamiast poprawiać jej stan zdrowia, tylko go pogarszało i wymuszało kolejne, coraz trudniejsze do zniesienia operacje.
Martyna jako dorosła młoda kobieta była osobą aktywną fizycznie i społecznie. Studiowała psychologię i terapię zajęciową, udzielała korepetycji, prowadziła życie towarzyskie i w tym wszystkim jeszcze udawało jej się znaleźć czas na umiarkowaną aktywność fizyczną. To właśnie podczas treningu pierwszy raz poczuła, że coś jest nie tak z lewym kolanem, że nie działa jak powinno. Doświadczenie związane z bólem kolana było trudne z kilku powodów. Przede wszystkim spowodowało znaczne ograniczenie aktywności Martyny. Lekarze i fizjoterapeuci zalecali jej ograniczenie wszelkiego ruchu do minimum, by niepotrzebnie nie obciążyć chorych stawów. Ból był trudny do zniesienia, a dodatkowo pierwszy raz zderzyła się z tym, że lekarz mógł podważyć jej doświadczenia bólowe i te związane z poruszaniem się ze względu na bardzo młody wiek, co skutkowało przez jakiś czas wrażeniem, że nikt nie rozumie jej cierpienia i musi się z nim mierzyć samodzielnie. To było bardzo trudne. Historia zabiegów Martyny jest wręcz imponująca. Lewe kolano, pierwsza operacja, styczeń dwa tysiące dziewiętnasty, zszycie łąkotki przyśrodkowej, shaving torbieli łąkotki, podanie szpiku kostnego własnego pobranego z talerza biodrowego w miejsce uszkodzenia łąkotki, plastyka więzadła pobocznego piszczelowego. Martyna w żaden sposób nie została przygotowana fizycznie do zabiegu, ani nie została odpowiednio zaopiekowana w okresie rekonwalescencji. Nie zlecono żadnych ćwiczeń, żadnej fizjoterapii, miała po prostu siedzieć i grzecznie czekać na operację, uważając, aby nie pogorszyć stanu swojego kolana. Po zabiegu zlecono jej wykonywanie kilku podstawowych ćwiczeń typu napinanie pośladka lub aktywizacja stopy. Okres dochodzenia do siebie po operacji był dla Martyny niezwykle ciężkim doświadczeniem. Ból, jaki odczuwała, mieścił się daleko poza skalą. Już sam fakt, że chodziła o kulach jedenaście tygodni zamiast podręcznikowych sześciu, świadczy o tym, jak było trudno. Martyna mimo operacji nie była w stanie samodzielnie podnieść nogi ani wstać z łóżka, a miała wtedy zaledwie osiemnaście lat. W marcu U S G wykazało, że łąkotka jest zdrowa i nie ma żadnych zmian. W kwietniu kolejne U S G wykazało, że z łąkotką jest wszystko w porządku. Mimo utrzymującego się silnego bólu miała zakaz rehabilitacji, bo tak, bo nie trzeba, bo wystarczą ćwiczenia ze szpitala po operacji. Wiem, ciężko w to uwierzyć. Dodatkowo doszły zastrzyki przeciwbólowe i przeciwzapalne, które nie przynosiły żadnej poprawy. Skoro brak aktywności nie przynosił ulgi, Martyna postanowiła szukać prywatnie rehabilitanta. Niestety ten, do którego trafiła po dwóch spotkaniach, przyznał, że boi się cokolwiek z nią ćwiczyć, więc lepiej jakby zrezygnowała z jakichkolwiek zajęć. Przypominam, że mówimy o sytuacji około czterech miesięcy po operacji. Krótko po ostatniej wizycie u fizjoterapeuty odbył się kolejny rezonans. Łąkotka niby okej, ale istnieje podejrzenie fałdu podrzepkowego, więc zalecono kolejną operację. Sierpień dwa tysiące dziewiętnasty, szew łąkotki przyśrodkowej, przecięcie fałdu przednio-przyśrodkowego i podrzepkowego, laważ. W czasie operacji okazało się, że łąkotka się nie zrosła, została zszyta po raz drugi. Znów brak przygotowania do operacji i zaplanowanej rehabilitacji po zabiegu. Tym razem Martyna wspierała się kulami osiem tygodni. Niby mniej, ale dalej zbyt długo. W tym momencie operowana noga była już tak osłabiona, że wyraźnie traciła na masie mięśniowej. Różnica między lewą a prawą nogą wynosiła sześć centymetrów. To było już wyraźnie zauważalne. Martyna wzięła kwestię regularnej rehabilitacji w swoje ręce. Znalazła kolejnego fizjoterapeutę prywatnie. Jednak spotkania nie przyniosły rezultatów. Po trzech miesiącach od operacji w listopadzie kontrolne U S G wykazało, że kolano jest zdrowe. Odczuwalny przez Martynę ból był jednak silniejszy niż przed operacją. W styczniu na badaniach wyszło już, że łąkotka jest niejednorodna, że pojawiła się szczelina i torbiel. Plan leczenia? Oczywiście operacja, która została zaplanowana na czerwiec. Martyna przez ten czas konsekwentnie jeździła na rehabilitację, ale nadal nie zauważyła żadnych postępów. Czerwiec dwa tysiące dwudziesty. Resekcja rogu tylnego łąkotki przyśrodkowej, usunięcie przerośniętego fałdu maziowego przyśrodkowego, usunięcie wyrośli chrzęstno-kostnej przyśrodkowego brzegu rzepki, shaving i waporyzacja. Po raz kolejny w zaleceniach pojawił się zakaz rehabilitacji i wykonywanie ćwiczeń zleconych przez szpital. O ile wcześniej Martyna podejmowała rehabilitację po okresie odstawienia kul, o tyle tym razem postawiła na samodzielną rehabilitację od razu. Zrobiła zupełnie inaczej niż zalecali lekarze. Jaki był tego efekt? Rehabilitacja trwała dokładnie rok, do czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Udało się osiągnąć możliwie najlepszy stan zdrowia i samopoczucia, chociaż nie było pełnej sprawności. Nie mogła ukucnąć, podbiec na autobus, skakać. Ale na tamtą chwilę to był dla Martyny ogromny sukces. Stopniowo wracała na siłownię, na crossfit, słuchała swojego ciała, brała pod uwagę ograniczenia, z jakimi żyła. Sporadycznie pojawiały się bóle to lewego, to prawego kolana, ale biorąc pod uwagę drogę, jaką Martyna przeszła, nie skupiała się zbyt mocno na tych momentach bólu czy dyskomfortu. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku zaczął pojawiać się coraz większy ból w prawym kolanie. To był ten czas na zaopiekowanie się prawą łąkotką, skoro lewa została jako tako ogarnięta. Droga leczenia taka sama jak w przypadku lewego kolana, artroskopia. Tutaj Martyna była już aktywna na siłowni do terminu operacji. Dostosowywała swoje treningi pod ograniczenia i robiła tyle, ile mogła, żeby tylko nie siedzieć i nie czekać bezczynnie. Zaczynamy historię z prawym kolanem.
Wrzesień dwa tysiące dwudziesty trzeci. Szew łąkotki przyśrodkowej, laważ. Zalecenia były dokładnie kropka w kropkę te same, co podczas poprzednich operacji. Zakaz ruchu, zakaz fizjoterapii, ćwiczenia tylko ze szpitala. Dla Martyny był to moment przełomowy, ponieważ pierwszy raz doświadczyła tego, jak bardzo regularna aktywność siłowa przed operacją usprawniła jej proces dochodzenia do zdrowia. Po pierwszej operacji wyłączyła się dosłownie z życia na ponad jedenaście tygodni wypełnionych bólem, a teraz już po dwóch tygodniach pojechała na zajęcia na uczelnię i spokojnie siedziała podczas wykładów i robiła zakupy. Nie stosowała leków przeciwbólowych poza pierwszymi dwoma dniami po zabiegu. Znów postawiła na prywatną rehabilitację przez okres sześciu tygodni po operacji. Odstawiła kulę i ból wrócił. Ogólną sprawność oceniała na zadowalającą, poza kłopotami z zejściem ze schodów. Po dziewięciu tygodniach rehabilitacji z fizjoterapeutą i tą przeszkodę pokonała. Była niesamowicie uparta w dążeniu do swojego celu. No to jest dla mnie niepojęte, ale to nie wszystko. W podcaście, który nagrywałem z Martyną, wciąż z pewną dozą niedowierzania opowiada ona o tym, jak lekarz próbował jej wmówić, że po takim czasie od operacji kolana pęknięcia i szczeliny są jego zdaniem normalne. I dopiero jak Martyna wyłożyła kawę na ławę, dała do zrozumienia, że już nie jedno przeszła i dobrze wie, że to nie powinno tak wyglądać, lekarz przestał wmawiać jej, że wszystko jest ok. Zaplanował podanie kwasu hialuronowego za pół roku. Tu nastąpiła zmiana lekarza. Nowy ortopeda, który skierował Martynę na kolejny zabieg. Kwiecień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Częściowa menisektomia łąkotki przyśrodkowej. Usunięcie fałdu podrzepkowego i osteofitów z kości udowej i piszczelowej. Wycięto fragment łąkotki. Kule towarzyszyły Martynie około dwóch tygodni. Z rehabilitacją ruszyła od razu po operacji, jednak nie było żadnego progresu. Intuicja wciąż podpowiadała Martynie, że coś jest nie tak i tradycyjnie już nikt jej nie wierzył. Jak sobie tak o tym myślę teraz i analizuję, to musiało być naprawdę bardzo trudne chodzić od lekarza do lekarza czy fizjoterapeuty z koszmarnym bólem i za każdym razem słyszeć, że jest się za młodym na tak poważne urazy i tak silne bóle i że na pewno pacjentka wymyśla. Dodam, że Martyna w tym samym momencie miała wszystkie klasyczne objawy łąkotkowe. Brak wyprostu, ogromny ból, zablokowane kolano. Pod koniec maja Martyna miała kolejny rezonans, który wykazał, że szczelina w łąkotce nadal jest. Został wycięty zbyt mały fragment łąkotki. Kolejna zmiana lekarza, kolejny termin operacji, szósty na wrzesień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zalecenia lekarza: proszę wykorzystać te trzy miesiące do operacji najlepiej jak się da. Pełna motywacji i determinacji pojechała do fizjoterapeuty, gotowa umawiać się nawet na codzienne spotkania. A fizjoterapeuta zaproponował jedno spotkanie w miesiącu do dnia operacji.
Nastąpiła więc również zmiana fizjoterapeuty, który skierował Martynę do mnie. Martyna pojawiła się u mnie na analizie ruchowej dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, tuż po piątej artroskopii i przed zaplanowaną szóstą operacją, skierowana przez fizjoterapeutę. Byłem pierwszą osobą, która zaświeciła Martynie światełko w tym tunelu beznadziei i te słowa absolutnie nie są na wyrost, ponieważ od dwa tysiące szesnastego roku wszyscy lekarze i fizjoterapeuci, z którymi się konsultowała, podkreślali, w jak fatalnym stanie są jej kolana i że absolutnie ostatnie, co powinna robić, to ruszać się i obciążać stawy. O ile oczywiście już uwierzyli w jej dolegliwości, w tej sytuacji nic dziwnego, że była zupełnie załamana. Nie tylko fizycznie, ale i psychicznie. W czasie naszej pierwszej piętnastominutowej rozmowy online, którą odbyliśmy na początku współpracy, przyznała, że przychodzi do mnie od fizjoterapeuty Łukasza z Wronek. Ona cały czas robiła trasę Wronki-Poznań, nawet cztery pięć razy w tygodniu. Dla niewtajemniczonych jeździła około sto dwadzieścia kilometrów dziennie, sześćdziesiąt kilometrów w jedną stronę. To są ponad dwie godziny jazdy dziennie samochodem, a w godzinach szczytu nawet dwie i pół. To też pokazuje siłę determinacji do działania i motywację, która jest godna naśladowania i niesamowicie mi imponuje. Po kilku dniach spotkaliśmy się na analizie ruchowej. Przypomnę, Martyna trafiła do mnie po piątej operacji kolan, trzy miesiące przed zaplanowaną szóstą operacją, z doświadczeniem długotrwałego, silnego bólu, blokadami kolan, asymetrią obwodu lewej nogi rzędu sześciu centymetrów, ze znacznym ograniczeniem siły mięśniowej, z bardzo nadszarpniętą psychiką na skutek walki z bólem, ograniczeń w życiu i podważania jej odczuć i dyskomfortu przez lekarzy oraz fizjoterapeutów. Mimo praktycznie nieistniejącego już zaufania do specjalistów z zakresu ruchu i medycyny postanowiła mimo wszystko podjąć walkę jeszcze raz. W czasie analizy ruchowej wykonaliśmy testy diagnostyczne, testy funkcjonalne, kliniczne z użyciem dynamometru do określenia siły mięśni. Najistotniejszą informacją na ten czas dla nas był fakt, że asymetria między jedną nogą a drugą w wyproście kolana siedząc była na poziomie pięćdziesięciu czterech procent. Ta asymetria powodowała wyraźnie utrudnienia w funkcjonowaniu i poruszaniu się. Podczas wykonywania testów Martyna miała ogromny problem z wygospodarowaniem siły na aktywizację lewej nogi. Mieliśmy niecałe trzy miesiące na to, żeby cokolwiek zmienić i postawić ją nomen omen na nogi i zadbać o okres okołozabiegowy. Towarzyszyło nam w głowie co prawda takie marzenie, że fajnie byłoby, jakby udało się uniknąć artroskopii, ale naszym głównym celem było przygotowanie do operacji. Martyna zdecydowała się na kwartalny proces terapeutyczno-ruchowy i uwaga, przedłużyła współpracę ze mną o kolejne trzy miesiące z racji tego, że wreszcie widzi sens i sukcesy terapii.
Pierwszy blok zajęć był ukierunkowany na wygospodarowanie siły w łańcuchu otwartym i w łańcuchu zamkniętym. Docelowo zależało nam na bardzo mocnym dociążaniu mięśnia czworogłowego uda, który jest odpowiedzialny między innymi za stabilizację kolana. Skupiliśmy się na wytworzeniu jak największej mocy w lewej nodze. Skupiliśmy się na sile zarówno w zgięciu, jak i wyproście kolana oraz całym biodrze. Martyna nigdy nie trenowała stricte siłowo, więc musiała całościowo się zabezpieczyć, wzmocnić i ustabilizować w dociążeniu. Z racji tego, że Martyna długo nie trenowała i przeciążała drugie, sprawniejsze kolano, pracowało ono dodatkowo pięćdziesiąt procent bardziej niż powinno i to wiązało się z dolegliwościami bólowymi, które pojawiały się nagle i dość niespodziewanie po trzeciej operacji. Pracowaliśmy nad poprawą siły, stabilności i koordynacji ruchowej. Wleciała też praca ze stopą, stabilizacją stawu skokowego, stabilizacją biodra i kontroli motorycznej. Ćwiczenia siłowe, jakie wykonywała Martyna, to między innymi przysiady, wykroki, zakroki, praca na suwnicy, leg extension, czyli wyprost kolana siedząc, uginanie kolana siedząc. Trening był mocny, ale dostosowany do jej możliwości. Trenowaliśmy ciężko, w granicach bólowych w skali od trzech do dziesięciu. Nie dochodziliśmy do dużego odczucia bólu. Ból w czasie treningu był dla nas informacją zwrotną i podstawą do budowania kolejnych jednostek treningowych. W przypadku Martyny trening siłowy okazał się fundamentem zdrowienia. Drugi blok to było łączenie siły i plyometrii, wprowadzenie ćwiczeń skocznościowych, ukierunkowanie na zwiększenie stopnia trudności treningu i progres. Wprowadziliśmy skoki na bok, zeskoki, bieganie, choć to nie było takie proste. Martyna miała w sobie ogromną blokadę przed tymi ćwiczeniami, głównie w głowie. Przez kilka lat słyszała, że takich ruchów absolutnie nie wolno jej wykonywać, bo skończy się to dla niej i dla jej kolan tragicznie, ale zaufała mi, zaufała procesowi, przełknęła ślinę i zrobiła to. Od tego momentu już była nie do poznania. W trzecim miesiącu Martyna zaczęła dołączać do naszych sobotnich zajęć uzupełniających proces Mocna Sobota. Czuła się coraz pewniej i stabilniej. Przez całe trzy miesiące terapia polegała na sukcesywnym, progresywnym obciążaniu kończyn dolnych. Była ukierunkowana na kontrolę core oraz stabilizację tułowia, kontrolę motoryczną w pozycjach niskich, kontrolę motoryczną w pozycjach wysokich. Martyna wykonywała ćwiczenia wzmacniające na kończynę dolną w lokalizacjach unilateralnych. Split squat, Bulgarian squat, wykrok, zakrok, a także ćwiczenia wzmacniające staw biodrowy. Pojawiły się elementy reedukacji kontroli motorycznej i ciśnienia śródbrzusznego w pozycjach niskich i leżących oraz dysocjacji kończyny dolnej i tułowia, stabilizacja antyrotacyjna, stabilizacja antyzgięciowa, wyrównanie dysbalansu mięśniowego. Martyna jest osobą, która lubi rywalizację, w związku z tym dawałem jej wyzwania, które starała się pokonać.
Wiedziała, jakie ma ograniczenia, nie trenowała do odcięcia, robiła tyle, ile mogła, ale dzięki temu jeszcze bardziej się nakręcała i motywowała, bo wiedziała, że jest w stanie coraz więcej zrobić. Sama również zauważyła swój progres. Pamiętam, że moment przełomowy nastąpił, gdy powiedziałem jej, że skaczemy na boksa, a ona ze łzami w oczach powiedziała, że nie skacze, bo się boi, ale skoczyła. Pokonała swoją największą barierę związaną z urazem łąkotki. Udało jej się odblokować głowę i rozprawić z tym, co przez te wszystkie lata ludzie jej powtarzali, że jest beznadziejnym przypadkiem w wieku dziewiętnastu lat, że lekarz żartował, że na chirurgii będzie miała kartę stałego klienta. Dzięki indywidualnemu podejściu do jej potrzeb, odpowiedniemu podejściu pedagogicznemu udowodniła wszystkim, a przede wszystkim sobie, że nie jest beznadziejnym przypadkiem, że jest faktycznie w stanie zrobić więcej niż innym się wydawało. Przez cały okres zajęć co miesiąc Martyna wykonywała zestaw testów z analizy ruchowej, aby można było rejestrować wyniki i analizować, czy cały proces zmierza w dobrym kierunku i czy osiągniemy założony cel. Po pierwszym miesiącu testy wykazały, że idziemy w dobrym kierunku, że siła osłabionej lewej nogi wzrasta. Po drugim miesiącu tak samo zarejestrowaliśmy duży postęp. W trzecim miesiącu, chwilę przed zabiegiem, okazało się, że różnice między jednym a drugim kolanem są praktycznie niezauważalne. Do testu wykorzystywaliśmy dynamometr, mieliśmy stałe podłoże, robiliśmy testy w tych samych warunkach i to pokazało wprost, że na przestrzeni tych trzech miesięcy Martyna z poziomu wielkiej asymetrii i wizji szóstej operacji stała się wysportowaną osobą. Z osoby, która nie trenowała ostatnimi laty, która miała zakazywaną aktywność fizyczną, stała się kimś, kto trenuje nawet pięć razy w tygodniu, biega i skacze. Dzisiaj Martyna ćwiczy jak równa z osobami, które nie mają żadnych dolegliwości lub tak bogatej historii medycznej jak ona. Trenuje jak zawzięta, chce więcej, dąży do tego, aby uniknąć artroskopii w przyszłości. Gdy okazało się, że Martyna uniknie szóstej operacji, zachłysnęła się aktywnością fizyczną do tego stopnia, że zaczęła sama wychodzić z inicjatywą, żeby robić więcej. W pewnym momencie doszło do tego, że stałem się osobą, która jednocześnie ją rozwija i stopuje. Martyna widzi sensowność procesu terapeutyczno-treningowego i po prostu chce go jak najwięcej, jak najlepiej wykorzystać w pracy. I mówiąc między nami, ja się jej wcale nie dziwię. Martyna zaczęła się bawić sportem, cieszyć, zaczęła chodzić na integrację stale ruchu, zaczęła korzystać z tego, że jest w społeczności. Szczerze, jest osobą, która ma najlepszą frekwencję w Mocnych Sobotach. To są zajęcia uzupełniające proces terapeutyczno-treningowy ukierunkowane na rozwój mocy. Jest na prawie wszystkich zajęciach.
Dwa słowa jeszcze na temat różnych dróg rodzaju leczenia urazu łąkotki. Poruszam ten temat dopiero teraz, ponieważ aby zrozumieć istotę i sens leczenia zachowawczego, najpierw musiało bardzo dobitnie wybrzmieć, jak wyglądało w przypadku Martyny leczenie operacyjne i z czym się wiązało, a także jaką zmianę wprowadziło leczenie zachowawcze. Martyna przez kilka lat leczona była wyłącznie operacyjnie. Tym razem postanowiła zrobić coś inaczej niż zawsze, bo jak wiadomo, szaleństwem jest zrobić wciąż to samo i oczekiwać innych efektów. Mając wizję szóstej operacji, postawiliśmy z całych sił na leczenie zachowawcze, które może, ale nie musi, bo to ważne, poskutkować uniknięciem zabiegu. W przypadku kolana jest ono na tyle nieinwazyjne, że jesteśmy w stanie przygotować kończynę do zabiegu, co zaowocuje tym, że okres rekonwalescencji będzie dużo szybszy i łagodniejszy. Noga znacznie szybciej zacznie pracować. Leczenie w tym przypadku polegało na odbudowaniu i wzmocnieniu cech motorycznych, siły, mocy, stabilności. Obie kończyny stały się na tyle silne, że na ten moment Martyna nie potrzebuje już operacji i w przyszłości może w ogóle do niej nie dojść, jeśli będzie dbać o higienę, aktywności fizycznej i stylu życia. Mimo tego, że nigdy nie obiecywałem Martynie efektów w postaci uniknięcia operacji, ona weszła w ten proces z pewnością i pełnym zaangażowaniem. Nie bała się, dawała z siebie sto pięćdziesiąt procent. Była podekscytowana i bardzo pozytywnie nastawiona, co też z pewnością miało niemały wpływ na prowadzenie całego procesu. W procesie nastawionym na termin osiągnięcia rezultatu szczególną rolę odgrywa regularne zbieranie danych o postępach procesu oraz rzetelna, dokładna analiza i umiejętność wyciągania z nich wniosków. To właśnie dzięki temu byliśmy w stanie wraz z Martyną stwierdzić nie tylko subiektywnie, że jest lepiej z jej kolanami, ale także obiektywnie. Mieliśmy na to twarde dane, które chyba pierwszy raz w historii medycznej Martyny pokrywały się z jej samopoczuciem. Czuła się świetnie, a wyniki wskazywały, że ma ku temu podstawy. Tkanka mięśniowa na lewej nodze została nadbudowana, a symetria wyrównana do zaledwie czterech procent, czyli takiego standardowego poziomu, bo fizjologiczne jest i naturalne, że jako ludzie nie jesteśmy symetryczni. U każdego pojawia się niewielki dysbalans mięśniowy, czy nawet brak symetrii w budowie ciała. Po raz kolejny widzisz, jak ważne jest skierowanie się do właściwej osoby ze swoim problemem zdrowotnym. Jestem niesamowicie dumny z Martyny i z tego, że nie załamała się całkowicie na drodze walki o zdrowie, choć miała z pewnością ku temu podstawy. Oto co Martyna mówi o naszej współpracy. Adam od początku wykazał się dużym zainteresowaniem i zaangażowaniem. Z pomocą Adama uwierzyłam, że nie jestem kolejnym bezsensownym przypadkiem.
co słyszałam wcześniej, tylko jestem w stanie wiele osiągnąć. Z całego serca mogę polecić współpracę z Adamem. Pełen profesjonalizm i indywidualne podejście do podopiecznego. Ogromnym plusem jest atmosfera na treningach. Pomimo że są ciężkie, zawsze wychodzę z uśmiechem na twarzy, ze spokojem i cierpliwością tłumaczy ćwiczenia, a czasem musi to robić kilka razy. Pomimo iż zdarzało się, że dostawałem ćwiczenia, w których musiałem wyjść poza swoją strefę komfortu, czułam się bezpiecznie i w pełni zaopiekowana. Adam jest zdecydowanie osobą godną zaufania. Bezapelacyjnie najlepszy specjalista, do jakiego trafiłam. Całą opinię Martyny znajdziesz w opisie do tego filmu. Koniecznie ją przeczytaj. Jeśli jesteś ciekaw bądź ciekawa całej historii z perspektywy Martyny, zachęcam Cię do odsłuchania podcastu z jej udziałem. Podcast nie jest krótki, zarezerwuj sobie około godziny na niego, ale naprawdę warto, zwłaszcza jeśli sam, sama borykasz się z bólami kolan. Słuchając Martyny naprawdę ciężko uwierzyć, z jakimi problemami w relacjach z lekarzami i fizjoterapeutami się borykała. Link do podcastu znajdziesz w opisie tego filmu.